Cześć, witam wszystkich w kolejnym, dawno już niewidzianym odcinku Poczty Komiksomaniaka. Jak zwykle dostałem od was całą masę świetnych pytań i jak tak dalej pójdzie, to wszystko wskazuje na to, że być może poczta będzie pojawiała się już co tydzień. Zanim jednak zacznę odpowiadać na konkretne pytania, najpierw takie pytanie ogólne. Parę osób zapytało mnie, co z Agent Carter, przestałem omawiać ten serial, odcinki dalej wychodzą, czy jakoś mnie zraził, czy coś w tym rodzaju. Nic bardziej dalekiego od prawdy, serial dalej bardzo lubię, uważam wręcz, że jest dużo lepszy niż S.H.I.E.L.D. było przez długi czas, a być może lepszy niż S.H.I.E.L.D. było kiedykolwiek i śledzę dalej ten serial z zainteresowaniem, ale po prostu nie wydaje mi się, żebym potrafił, szczerze mówiąc, interesująco omawiać ten serial. Jak najbardziej potrafię się do tego przyznać, że nie mam najmniejszego pomysłu, jak w interesujący sposób w pojedynkę mówić ciekawie o danym serialu. Widziałem parę recenzji, parę omówień na innych kanałach, przede wszystkim amerykańskich, gdzie próbują ludzie prowadzić jakiegoś rodzaju właśnie takie recenzje, jakieś omawiania tego typu seriali i szczerze mówiąc ta forma, którą wszędzie widziałem, nie przypadła mi do gustu. Ciekawsze są takie rozmowy, tak zwane after show czasami, gdzie już prowadzone są dyskusje między konkretnymi osobami. Być może kiedyś w takiej formie wrócę albo z Agent Carter, albo z S.H.I.E.L.D. Natomiast póki co ograniczę się tylko do omawiania naprawdę jakichś takich bardzo ciekawych smaczków, jakichś takich ciekawych wydarzeń, jak chociażby zakończenie sezonu Agents of S.H.I.E.L.D., gdzie naprawdę wiele rzeczy wyszło na jaw i dla fanów komiksów parę rzeczy stało się oczywistych i można było to fajnie przekazać i o tym trochę więcej powiedzieć. No ale przejdę teraz już do waszych pytań. Patryk Naskręt zapytał: witam, po premierze Agent Carter coraz więcej mówi się o pierwszym Human Torchu, Jarvisie i innych superbohaterach działających w latach 50., 60. Jak to jest z tym pierwszym Human Torchem? Jest to jakiś krewny współczesnej wersji z Fantastycznej Czwórki? I jak myślisz, czy Marvel ma prawa do oryginalnego Human Torcha, skoro już nazwy używa Fox? Z góry dzięki za odpowiedź. Oryginalny Human Torch Jim Hammond pojawił się na długo przed powstaniem Fantastycznej Czwórki. Jest to bohater II wojny światowej i również występował w komiksach, nawet jeżeli się nie mylę, pod koniec lat 30., na początku lat 40. Więc myślę, że Marvel ma do niego cały czas prawa. Jak jest z nazwą, ciężko mi powiedzieć, natomiast do postaci Jim Hammond na 100% Marvel ma prawa, tym bardziej, że postać na chwilkę mignęła w pierwszym Kapitanie Ameryce, w tym takim festynie, czy jak to nazwać, miasto przyszłości, w którym również Howard Stark prezentował prototyp swego latającego samochodu. Jim Hammond jest syntetycznie stworzonym człowiekiem przez genialnego naukowca Phineasa T. Hortona. Jeżeli śledziliście Kapitana Amerykę, to właśnie we wspomnianej scenie widać taki jakby, nie wiem, stojącego manekina w czerwonym ubraniu I na górze napis właśnie Phineas T. Horton The Synthetic Man. Jest to tylko taki easter egg, jak to się mówi, aczkolwiek właśnie w tym szklanym pojemniku znajdował się pierwszy Human Torch. Jest to dosyć interesująca postać, która ostatnio, że tak powiem, z przytupem wróciła na łamach serii New Invaders, więc jeżeli bardziej interesuje was ta postać, to polecam. Oczywiście możecie zapoznać się z jego starszymi przygodami, ale tak jak mówię, szczególnie te z lat 40. komiksy są już troszeczkę przedawnione. Ważne jest, że należał on do drużyny Invaders podczas II wojny światowej, w której chociażby był również Namor Submariner, a także Kapitan Ameryka i oczywiście Bucky. I pomiędzy nimi narodziło się coś w rodzaju właśnie takiej więzi kompanii braci. Oni wszyscy bardzo siebie szanują, pomimo tego, że mogą mieć do siebie pewne, że tak powiem, uwagi, szczególnie do Namora po tym, co on ostatnio wyprawiał, aczkolwiek jakiś taki naprawdę wzajemny szacunek pomiędzy tą grupą zawsze zostanie. I fajnie by było, gdyby Jima Hammonda kiedyś w jakiś sposób w uniwersum Marvela wprowadzono mocniej niż tylko człowieczka stojącego sobie w akwarium. Jeżeli chcecie poznać genezę tej postaci i jego pierwsze, tak powiem, wyczyny, to w bardzo fajny sposób w komiksie, który ogólnie zawsze polecam, pod zatytułowanym Marvels, jest to 13. komiks z wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Tam właśnie wszystko zaczyna się od Human Torcha, który jest niejako pierwszym superbohaterem w Ameryce. Dopiero po nim pojawia się Namor, Kapitan Ameryka i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, tak jak mówię, jest to ważna postać. W dzisiejszych czasach dołączył on do S.H.I.E.L.D., jest agentem S.H.I.E.L.D. właśnie wysoko postawionym i jego historie są dosyć mocno związane z pojawianiem się nowych Inhumans. Jak się okazuje, jego sidekick Toro, który również w czasie II wojny światowej był takim Human Torchem, można powiedzieć, młodszym, okazał się być Inhumans. Wcześniej wszyscy myśleli, że jest mutantem, co jest oczywiste, ponieważ Marvel przestawia się na Inhumans ze względu na prawa filmowe, ale mniejsza w tej chwili o to. Natomiast postać samego Jima, tak jak wspomniałem, jest dosyć fajna, dosyć interesująca i jestem praktycznie przekonany, że jeżeli nawet nie pod nazwą Human Torch, to pod jakąś Synthetic Fire, coś tam Man, czy jakkolwiek to zmienić, sama postać właśnie Hammonda może być wprowadzona do tego uniwersum i mam nadzieję, że w końcu tak się stanie, chociaż osobiście z tej całej grupy najbardziej czekam na Namora, ale tam niestety jeszcze pewne nieścisłości prawne z Universal Pictures muszą zostać wyjaśnione, ponieważ Universal Pictures nabyło swego czasu prawa do Namora, no ale o Namorze powiem przy innej okazji. Kacper H. zapytał: słyszałem kiedyś w swoim filmiku, że odwrócony Iron Man sprzedał Extremis, żeby ludzie stali się idealni, czy jakoś tak za 100 zł dziennie, albo że komuś to Extremis może przywrócić wzrok jak Daredevilowi. A czytałem w wielkiej kolekcji komiksów Marvela Trójca Iron Man Extremis, że to Extremis dawało tylko jakieś tam supermoce i to moje pytanie, jak to się stało, że zmieniła się właściwość tego Extremisa? Czy jakoś Iron Man go modyfikował? Najprostsza odpowiedź brzmi tak. Przez lata Extremis był rozwijany, badany, Iron Man przecież sam sobie go ostatecznie, że tak powiem, zaaplikował, używał go przez długie lata, aby przyzywać swoją zbroję do siebie. Później przez inwazję Skrulli został on niejako zhakowany, Były różne zmiany, ale Extremis był bardzo, bardzo rozwijany przez lata, a w końcu właśnie Superior Iron Man, który ostatnio pojawia się w komiksach, kompletnie go ulepszył. We własnej zbroi połączył go z pewnymi właściwościami symbiontów. Natomiast, tak jak właśnie było w pytaniu, sprzedaje on w San Francisco go regularnie za 100 dolców dziennie, żeby wszyscy mogli wyglądać idealnie i również na chwilę przywrócił wzrok Daredevilowi, tylko po to, żeby oczywiście w końcu mógł go zabrać, kiedy Daredevil nie zdecydował się, że tak powiem, tańczyć tak jak Iron Man mu zagra. Oczywiście Extremis dalej może dawać supermoce, super siłę i różne takie rzeczy. Hulkowi chociażby niedawno wstrzyknięty w mózg dał on super geniusz, że tak powiem. Spowodował, że Hulk stał się doktorem Greenem, istotą jeszcze inteligentniejszą niż Bruce Banner był kiedykolwiek. Także Extremis to jest takie, jak było nawet w komiksach początkowych po Marvel Now, kiedy Marvel Now wystartowało, pierwsze odcinki Ironmana polegały na tym, że on szukał po całym świecie Extremisu, gdzie był sprzedawany i starał się go niszczyć i zabierać. Mniej więcej tak jak w filmie niszczył swoje bronie w pierwszym Iron Manie, które rozeszły się po świecie, swoją technologię. Tak w komiksach niszczył Extremis i mówił, że to jest takie właśnie trochę narzędzie powodujące, że ludzie mogą bawić się w Boga i kształtować zbyt szybko, zbyt agresywnie, że tak powiem, swoje ciało. Było mówione o tym na przykład, że za pomocą Extremisu ludzie chcą się przystosować do życia w kosmosie i tak dalej, i tak dalej. Iron Man z tym wszystkim walczył, no a kiedy doszło do inwersji, jak widać, stwierdził, że nie ma nic przeciwko je tak długo, jak on na tym zarobi. Wtrącę tutaj pytanie, które pojawiło się parę razy, czy wiem, gdzie można dostać w Polsce, a raczej po polsku komiksy w wersji elektronicznej. Niestety nie mam pojęcia. Czytam je przede wszystkim w wersji angielskiej, natomiast w Polsce, z tego co wiem, obecnie to pojawia się chyba tylko wielka kolekcja komiksów Marvela i nic więcej, jeśli chodzi o właśnie polską wersję. O cyfrowej niestety nie słyszałem. Jeżeli ktoś z was wie, to jak najbardziej napiszcie tutaj w komentarzach. Sam chętnie dowiem się, czy coś takiego w ogóle istnieje. Następne pytanie dostałem od Dariusza Okrzei. Witam, mam pytanie dotyczące postaci Blade'a. Czy mógłbyś coś powiedzieć o nim, jego genezę, historię przedstawioną w komiksach, czy brał udział w wojnie domowej superbohaterów? Jeśli tak, to po której stronie był oraz co się z nim dzieje w dzisiejszych komiksach? Na jakim miejscu umieściłbyś go na swojej tablicy z superbohaterami? Jak oceniasz filmy z Wesley Snipesem w roli głównej i jak one się mają do historii przedstawionych w komiksach? Jeśli chodzi o genezę Blade'a, to w filmach była ona dosyć wierna. Jego matka była prostytutką. Podczas porodu napadł ją wampir znany jako Deacon Frost, który również pojawił się jako główny antagonista pierwszej części filmu z Wesley Snipesem i pożywił się na niej, nie wiedząc właśnie, że zaczął się poród. W ten sposób pewne enzymy przeszły do krwi Blade'a i stał się on takim pół wampirem, pół człowiekiem, jakiegoś rodzaju hybrydą, więc to jest tak samo. Blade zawsze trzymał się raczej na uboczu, nie interesowały go nigdy walki z zagrożeniami dla świata, takimi jak na przykład Green Goblin czy jakiś Carnage. Walczył on przede wszystkim z cienia, z istotami supernaturalnymi, wampirami, dlatego parę razy wchodził we współpracę z na przykład Doktorem Strange'em. Blade w komiksach jest dosyć takim zimnym gościem, który nie bardzo toleruje fakt, że mistyczne istoty typu wampirów mogą stać po stronie dobra, że tak powiem. Dlatego na przykład wchodził wiele razy w konflikt z Morbiusem, który no niekoniecznie zawsze był złoczyńcą. Morbius jest raczej antybohaterem niż właśnie złoczyńcą. Nie tak dawno temu próbował Blade zamordować Shikle, żonę Deadpoola, która jest sukubem. Przez to oczywiście wszedł w krótki konflikt z samym Deadpoolem. Ostatnio natomiast dołączył do drużyny zwanej Mighty Avengers. To jest drużyna taka przerobiona, powiedzmy, Heroes for Hire pod dowództwem Luke'a Cage'a i postanowili oni zamiast brać kasę za to, że są bohaterami, działać charytatywnie z dotacji, że tak się wyrażę, jako taka oddzielna grupa Avengers, bliższa ludzi, że tak powiem, a nie siedząca w wielkiej willi czy wieżowcu i tylko monitorująca cały świat. Blade dołączył oczywiście nie po to, aby odbierać telefony i ratować koty z drzew, ale dlatego, że grupa niejako była zamieszana w posiadanie pewnego amuletu, którym zainteresowały się właśnie moce ciemności. Co jest dosyć ciekawe, to przez krótki czas nie zdradzał on swojej tożsamości i przez pierwsze parę numerów nosił kostium, który wcześniej miał na sobie Hawkeye pod pseudonimem Ronin i właśnie również pseudonim Ronin przybrał Blade do czasu, aż został zdemaskowany. Jeśli chodzi o Civil War, to Blade się zarejestrował i dzięki temu miał możliwość współpracy z S.H.I.E.L.D. i używania ich technologii i ich wiedzy do zwalczania właśnie nadprzyrodzonych mocy. Mu to kompletnie wisiało, szczerze mówiąc, że jest jakaś tam wojna między superbohaterami. Rejestracja pozwoliła mu, że tak powiem, lepiej pełnić swoje rzemiosło, więc czemu nie? Blade ogólnie od tego czasu parę razy wchodził we współpracę z rządami. Zarówno pracował dla rządu amerykańskiego, później dla MI6 w Wielkiej Brytanii, a tak jak mówię, dzisiaj jest w tej grupie Mighty Avengers, chociaż jest on takim outsiderem, powiedzmy, jak to zresztą zawsze w przypadku Blade'a i nie występuje on absolutnie w każdym komiksie, nie zajmuje się każdą sprawą. Jeśli chodzi natomiast o filmy z Wesley Snipesem, to tak jak mówię, poza genezą to właściwie nie miały nic wspólnego z komiksami, no i samym bohaterem, jego mocami i tak dalej. No, ale ja je bardzo lubiłem. Mówię o dwóch pierwszych częściach. Trzecia już była, powiedzmy, trochę, trochę przesadzona, trochę niepotrzebna. Natomiast pierwsza uważam za naprawdę dobry film akcji. Druga była fajnym filmem akcji z takim połączeniem trochę horroru, te takie wampiry z otwierającymi się w dziwny sposób szczękami. Może dla kogoś były komiczne, może były jakieś takie trochę już przerysowane, ale jak dla mnie cała ta akcja w kanałach, ten taki nastrój był naprawdę niezły i jestem ogólnie fanem dwóch pierwszych filmów z Blade'em i wspominałem o tym ostatnio przy Daredevilu, że Mam nadzieję, szczerze mówiąc, że jeśli spodoba się ta forma, jaką Daredevil będzie prezentował w stacji Netflix, na platformie Netflix, to prędzej czy później Marvel, który ma już prawa do Blade'a, zabierze się właśnie za owego łowcę wampirów. Tomasz Dylik napisał: Cześć, po pierwsze gratuluję kanału, świetne filmy, ogląda się z przyjemnością. Bardzo dziękuję za dobre słowa. Po drugie, chciałem się do Ciebie zwrócić o poradę dotyczącą komiksów. Zacząłem powoli wgryzać się w komiksy, chciałem zacząć od niedużej ilości postaci, żeby móc ogarniać. Wybór padł na Ironmana i Avengers. Zacząłem czytać komiksy dotyczące tej grupy i tej postaci od samego początku, ale rzeczywiście, tak jak mówisz, są trochę infantylne. Czy mógłbyś powiedzieć, gdzie najlepiej zacząć czytać ich przygody? Czy od jakiegoś eventu, ewentualnie któryś rok konkretnie? To w ogóle dobry pomysł, żeby czytać tylko konkretne postaci? Czy lepiej łapać więcej historii równolegle? Przydałby się o tym film, jak zacząć czytać komiksy? Z góry dzięki za pomoc i trzymam kciuki za kolejne filmy. Jeszcze raz dzięki za dobre słowa o kanale. Na pewno prędzej czy później będę musiał zrobić taki film. Myślę, że spróbuję opowiedzieć w nim przede wszystkim o eventach, które ukształtowały świat Marvela. I również wydaje mi się, że najlepiej skupić się na eventach. Oczywiście jeżeli lubisz jakąś postać, na przykład jeżeli jesteś fanem Ironmana, to jak najbardziej polecam czytać jego solowe przygody. Będziesz jakby dostawał jak najwięcej tego bohatera, którego najbardziej lubisz. Ja akurat wielkim fanem Ironmana nie jestem, za to bardzo lubię na przykład Spidermana i jego komiksy będę zawsze czytał z przyjemnością, ale w tej chwili mniejsza o to. Jeśli chodzi o to, gdzie zacząć, to tutaj trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, jak bardzo, że tak powiem, przestarzały styl może ci pasować. Tak jak wspominałem, lata 60. i 70. są już takie na dzisiejsze czasy bardzo mocno przerysowane. Lata 90. już są dużo łatwiejsze, aczkolwiek jeszcze cały czas jest tam tego rodzaju pewna narracja taka dziwna. Po roku 2000 na przykład narrator z komiksów w ogóle wyleciał i stało się to, że tak powiem, dużo bliższe. Ja osobiście, jeżeli miałbym polecać jakiś start, to poleciłbym właśnie Civil War, ponieważ Civil War było wielkim wydarzeniem, które ukształtowało i jakby poruszyło świat Marvela, który był już taki trochę zasiedziały na wiele lat do przodu. Następnie po Civil War mamy chociażby Wielką Wojnę Hulka, inwazję Skrulli, Mroczne rządy Normana Osborna, oblężenie Asgardu, Fear Itself, X-Men vs. Avengers. Wszystkie te już eventy, jakby tak powiedzieć, ruszyły z kopyta po Civil War. Przed Civil War eventy były takie dosyć sporadyczne. Oczywiście jest bardzo popularny Infinity Gauntlet z lat 90., na którym w jakiś sposób będzie bazował Avengers Infinity War. Natomiast tak jak mówię, według mnie Civil War jest takim momentem po prostu najbardziej, który rozruszał cały ten świat. Oczywiście jest tam cała masa postaci, która na pierwszy rzut oka wyda się obca i będzie to trochę przytłaczające, ponieważ jest tam tak dużo superbohaterów, o których przeciętny czytelnik nie będzie miał kompletnie pojęcia, Ale prawda jest taka, że i tak ciężko byłoby naprawdę dowiedzieć się, kim który bohater dokładnie jest, a przy okazji są oni tam na tyle zarysowani, że jeśli któryś z tych pobocznych superbohaterów naprawdę wzbudziłby zainteresowanie czytelnika, to później jak najbardziej można poszukać jego solowych przygód, dowiedzieć się, kim gościu jest albo dana drużyna. Ja od Civil War wciągnąłem się w Runaways, kiedy przeczytałem ten tie-in do Civil War Runaways, natychmiast nadrobiłem całą historię Runaways i dzisiaj jestem wielkim fanem tej drużyny, a bez czytania całego eventu Civil War nigdy bym prawdopodobnie się o nich nie dowiedział, a jak już to dużo, dużo później. Inny moment, aby zacząć czytać komiksy, to po prostu Marvel Now. Jest to dużo, dużo później i no przegapi się wtedy, jakby nie patrzeć, całą masę eventów, ale można do nich zawsze wrócić. Natomiast ideą Marvel Now było to, żeby czytelnicy mogli łatwo w miarę wskoczyć w te numery. Większość z nich została oprawiona właśnie numerkiem 1, jakby każda seria zaczęła się od nowa. Co prawda nie wymazała dawnej historii, ale tak jak wspomniałem, do tych pozostałych eventów i tak pewnie trzeba będzie wrócić. Mam nadzieję, że jakoś odpowiedziałem na twoje pytanie. Tak jak mówisz, prędzej czy później jakąś historię świata Marvela będzie wypadało mi zrobić. Jak zwykle dostałem od was parę pytań, czy mógłbym zrobić odcinek o postaci XYZ. Nie martwcie się, kim są, co czytać wróciło i postaram się tak, nie będę obiecywał, że co tydzień, ale mniej więcej przynajmniej co 2 tygodnie jakąś postać, jakąś drużynę, jakąś rasę omówić. Natomiast wydarzenia związane z filmami będę omawiał troszkę później. To znaczy powiedziałem już na przykład o Age of Ultron, niedługo postaram się zrobić coś o Ant-Manie, ale mam zamiar jednak postacie filmowe, wydarzenia filmowe omawiać bliżej samych filmów. Nie znaczy to od razu, że o Captain Marvel będę mówił dopiero w 2018, ale tak jak mówię, to jednak trzymam na trochę później. To wszystko w tym odcinku Poczty Komiksomaniaka. Nie martwcie się, pytań oczywiście dostałem więcej, one nie zginęły, są dobrze poselekcjonowane i w następnym odcinku na pewno postaram się na nie odpowiedzieć, a także na kolejne, które jeśli macie, to oczywiście piszcie na komiksomaniak616@gmail.com. To tak naprawdę od was zależy, jak często mogę robić pocztę Komiksomaniaka. Do następnego razu, cześć.